Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Mateusz Benedyk, ekonomista Instytutu Misesa. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Na dzisiejszy wywiad zapraszam bardzo gorąco, szczególnie tych, którzy uważają, że cały ten polski YouTube okołoekonomiczny, okołogospodarczy to tak naprawdę de facto powielanie jednego przekazu, ponieważ dzisiaj bez wątpienia będziemy mieli wywiad ciekawy, no i myślę, że predykcje będą inne niż zwykle. A będzie to naprawdę ciekawe, ponieważ pochodzą yy, te zapowiedzi właśnie z Instytutu Misesa, który bynajmniej, yy, <laughs> nie wiem jak to ująć, no w jego interesie nie jest wspieranie rządu. Wielokrotnie widział przeróżne rozwiązania ekonomiczne niż, inaczej niż obecny rząd i podobnie jest tym razem. Otóż przeczytałem na stronie Instytutu Misesa, że czeka nas deflacja, deflacyjne widmo na horyzoncie. O co tutaj chodzi? No bo przyzwyczailiśmy się do inflacji.
Generalnie wydaje mi się, że w najbliższych miesiącach inflacja powinna zacząć spadać, a w perspektywie powiedzmy półtora roku, dwóch, może nawet dojść do sytuacji, w której ceny zaczną nam spadać, czyli będziemy mieć deflację i częściowe odwrócenie tych negatywnych tendencji rosnących cen, które widzimy teraz. I wydaje mi się to scenariusz prawdopodobny z kilku powodów. Przede wszystkim generalnie bardzo spowolniły wzrosty podaży pieniądza w gospodarce. Podczas kryzysu związanego z pandemią koronawirusa Narodowy Bank Polski i system bankowy we współpracy z rządem, Polskim Funduszem Rozwoju, Bankiem Gospodarstwa Krajowego wykreowały bardzo dużo nowych depozytów w polskim systemie pieniężnym, przez co podaż pieniądza potrafiła rosnąć rok do roku o trzydzieści procent nawet. Od początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku te wzrosty mocno przyhamowały, spadły powiedzmy tam do piętnastu procent, a w ciągu ostatnich kilku miesięcy spadły praktycznie do zera. Między październikiem a marcem, skąd mamy najnowsze dane, zasób pieniądza M jeden w gospodarce, jaki podaje Narodowy Bank Polski, zmienił się zaledwie o jeden procent. I wedle mojej oceny ta poprzednie wzrosty zasobu pieniądza w gospodarce są głównym winowajcą tego, że obecnie mamy podwyższoną dwucyfrową inflację i występuje tutaj pewnego rodzaju opóźnienie zawsze między zmianami w sferze pieniądza, a tym, jak oddziałują dochody, jak przedstawiają się dochody i ceny. Zawsze jest tutaj pewne opóźnienie i ono nie jest stałe, nie jest to łatwo prognozować. Czasami będzie to dwanaście miesięcy, czasami będą to dwadzieścia cztery miesiące.
Ale zanim jakby ta nowa podaż pieniądza przetoczy się przez gospodarkę i zmieni ceny i dochody, tak żeby one się dostosowały do tej zwiększonej podaży pieniądza, to trochę czasu minie i generalnie tak jak dopiero po roku mniej więcej od wzrostu podaży pieniądza na początku pandemii zaczęliśmy widzieć silnie rosnące ceny, tak wydaje mi się, że już teraz powinniśmy widzieć koniec tego, tej, tej fali wzrostów cen i raczej te, te, te powolne wzrosty podaży pieniądza powinny dawać o sobie znać i dynamika inflacji powinna w drugiej połowie tego roku już wyraźnie maleć, a w przyszłym roku, jeśli to te, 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 te niskie wzrosty podaży pieniądza się utrzymają, to, to, to nawet możemy widzieć zupełne zahamowanie inflacji, a być może nawet deflację, co oczywiście byłoby rzeczą bardzo pożądaną po, po tych inflacyjnych ekscesach ostatnich miesięcy. To jest jakby taki pierwszy główny powód. Drugi powód, który wydaje mi się ważny, to jest to, że ten mała, mały wzrost podaży pieniądza powinny się przez najbliższe miesiące utrzymać, ponieważ przez wzrost stóp procentowych praktycznie wyhamowała akcja kredytowa. I znowu, jeśli śledzimy najnowsze statystyki Narodowego Banku Polskiego, to możemy zauważyć, że zadłużenie gospodarstw domowych, które jakby jest głównym kreatorem nowego pieniądza w polskiej gospodarce, zatrzymało się lub nawet lekko maleje miesiąc do miesiąca. Jakby mówiąc inaczej, ludzie więcej spłacają starych kredytów, przez co jakby depozyty w systemie bankowym są niszczone, niż zaciągają nowych, kiedy to depozyty w systemie bankowym są tworzone. I wydaje mi się, że przy obecnym poziomie stóp procentowych przez najbliższe miesiące ten trend się nie powinien odmienić i, i czeka nas trwałe spowolnienie wzrostów podaży pieniądza w gospodarce. Trzeci czynnik, o którym warto wspomnieć, jest to, że wydaje się, że zaczyna się odwracać proporcja między wydatkami konsumpcyjnymi a oszczędnościami na korzyść tych drugich. Jeśli kiedy stopy procentowe były bardzo niskie, to ludzie na przykład masowo wyciągali pieniądze z lokat bankowych, ponieważ trzymanie ich na zero czy, czy pół procent było zupełnie bez sensu i kilkaset miliardów złotych właśnie z tych lokat wypłacono. A teraz widzimy, że od kilku miesięcy ludzie zaczynają do lokat wracać, co może oznaczać, że generalnie mniej pieniądza będzie jakby napływało na rynki dóbr konsumpcyjnych, a więcej właśnie będzie wpływało na różne formy oszczędności. Tak, lokaty bankowe są powiedzmy najbardziej tradycyjną i bezpieczną formą oszczędzania, inwestowania, ale Tutaj ta zmiana tego trendu pokazuje, że, że kupno dóbr konsumpcyjnych po to, żeby jakby wyprzedzić inflację, będzie raczej coraz rzadszą strategią, a coraz częściej ludzie jednak będą próbowali tak pieniądze zainwestować, żeby one traciły nieco mniej na wartości. Widzimy, że oprocentowanie depozytów powoli rośnie. Zdaje się, że kwiecień tutaj przyniósł kolejne wzrosty, więc kolejni chętni pewnie się znajdą na te lokaty bankowe, a to będzie sprawiało, że będzie mniejsza presja na wzrost cen dóbr konsumpcyjnych, skoro mniej pieniądza będzie na, na rynki tych dóbr napływało, a więcej zostanie w różny sposób skierowane do, do przedsiębiorstw przez system pośrednictwa finansowego. I w końcu czwarty czynnik, który wydaje mi się przemawiać za tym, że powinna nas czekać raczej osłabienie inflacji, a być może nawet deflacja niż jakieś jeszcze kolejne gwałtowne wzrosty inflacji, to napływ uchodźców z Ukrainy, ponieważ tak jakby z jednej strony mamy zasób pieniądza, o którym już mówiłem kilka minut temu, to z drugiej strony mamy popyt na pieniądz jako drugą siłę, która decyduje o tym, jaka jest siła nabywcza pieniądza w gospodarce. I generalnie im więcej ludzi zgłasza popyt na trzymanie salda gotówkowego w danej walucie, na przykład w polskim złotym, tym jakby większy popyt na pieniądz i tym tendencja do tego, żeby siła nabywcza tego pieniądza była wyższa, czyli żeby wartość tego pieniądza rosła. Więc skoro pojawiło się w Polsce milion, półtora miliona, może dwa miliony ludzi, którzy, z których spora część będzie chciała nagle utrzymywać saldo gotówkowe w złotych, to jakby pojawia się dodatkowy popyt na pieniądz i będzie to siła, która będzie wpływała na to, żeby polskie ceny w złotych spadały. Tak jakby ten sam zasób pieniądza trzeba będzie rozdzielić na więcej ludzi, więc ludzie będą musieli jakby oddać więcej za jednostkę pieniądza niż było to wcześniej, a jednocześnie też widzimy, że już prawie sto tysięcy tych uchodźców znalazło pracę w polskiej gospodarce, więc jeśli ten trend też się będzie utrzymywał, to po prostu będzie więcej dóbr i usług na rynku dostępnych, które będą współprodukować ci uchodźcy, co też będzie jakby ważnym, <clears throat> ważnym bodźcem do tego, żeby ceny tych dóbr i usług spadały. Tak, jeśli rośnie podaż danego dobra czy, czy danej usługi, no to ceteris paribus Rośnie ilość równowagi i spada cena równowagi. I wydaje mi się, że te wszystkie cztery czynniki razem wzięte są na tyle silne, że inflacja powinna w najbliższych miesiącach zacząć się cofać, a, a w przyszłym roku to już powinniśmy widzieć naprawdę inflację bliską zera procent.
Wydaje mi się, że to jest wręcz bardziej optymistyczny przekaz niż płynie z Narodowego Banku Polskiego. Czy zatem oni, nie wiem, źle coś tam liczą?
Generalnie wydaje się, że modele Narodowego Banku Polskiego no niestety w ostatnich latach się dość kiepsko sprawdzają.
No, tutaj się chyba wszyscy z tym zgodzimy.
Jakby te modele zupełnie nie przewidziały tego, że właśnie wzrost podaży pieniądza o jedną trzecią może spowodować wysoką inflację i zdają się raczej jakby ekstrapolować to, co się stało w niedawnej historii, więc jeśli ceny były w miarę stabilne, to te modele prognozowały, że ceny dalej będą stabilne. Jak ceny zaczęły lekko rosnąć, to one prognozowały, że ceny dalej będą lekko rosnąć. A teraz, kiedy inflacja mierzona tą inflacją koszyka dóbr konsumpcyjnych pokazuje już dwucyfrowe odczyty, to teraz Narodowy Bank Polski sugeruje, że te dwucyfrowe odczyty utrzymają się przez najbliższy tam rok czy półtora według najnowszych projekcji, zanim zaczną wyraźnie spadać, a cel inflacyjny, czyli tam te dwa i pół procent, to osiągną raczej dopiero za dwa lata. Więc wydaje mi się, że coś w tych modelach jest nie tak, że one systematycznie albo do tej pory nie doszacowywały inflacji, a wydaje mi się, że teraz będą systematycznie przeszacowywać inflację w jakiś sposób. Wydaje mi się, że, że jakoś tutaj zapewne niedostatecznie dużą wagę w tych modelach jest przywiązywana właśnie do, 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 do zmiany zasobów pieniądza. Banki centralne pod wpływem, powiedzmy, monetaryzmu tę te podaż pieniądza silnie śledziły i to wpływało na ich politykę tak w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Od tego czasu się od tego odeszło i no, teraz widzimy, że może niekoniecznie było to najlepsze posunięcie.
No mogę to podsumować tak, że świat chyba staje na głowie. Ekonomista Instytutu Edukacji Ekonomicznej imienia Ludwika von Misesa, czyli instytutu, który jest wprost związany z austriacką szkołą ekonomii, jest bardziej optymistycznie nastawiony do tego, co będzie się działo w polskiej gospodarce, niż właśnie Narodowy Bank Polski. Zobaczymy. Ja dopytam w takim razie, bo podałeś nam tutaj takie chyba cztery główne powody, dla którego uważasz, yy, że być może nawet deflacja. Dopytam, co może zagrozić temu scenariuszowi.
No, generalnie są dwa główne zagrożenia. Z jednej strony może dojść do odwrócenia polityki pieniężnej i przejścia znowu na pozycje, jakby tak się mówi, bardzo gołębie, czyli takie, które powodują, że wzrost podaży pieniądza rośnie. I jeśli na przykład Narodowy Bank Polski uzna, że trzeba wspomóc rząd w monetyzowaniu wydatków na modernizację armii i jeszcze na jakieś kilka innych rzeczy i nagle będzie drukował dodatkowe, nie wiem, sto czy dwieście miliardów złotych rocznie po to, żeby wspomóc właśnie finansowo rząd, to, to jakby znowu może doprowadzić do tego, że podaż pieniądza zacznie nam gwałtownie rosnąć. Wydaje się, że obecnie raczej nic na to nie wskazuje. Narodowy Bank Polski sugeruje, że nie będzie skupował w najbliższym czasie żadnych papierów wartościowych, więc miejmy nadzieję, że, że tutaj przez najbliższe miesiące się nic nie zmieni. A druga, jakby z drugiej strony patrząc gospodarki, drugie zagrożenie, które może sprawić, że ten scenariusz się nie ziści, to są wszelkiego rodzaju szoki podażowe, powiedzmy, czyli takie uderzenia w produkcję, które sprawią, że produkcja przestanie rosnąć, a wręcz zacznie maleć i jeśli na przykład, znaczy takim szokiem podażowym może być wojna, tak? Jeśli Polska stałaby się areną wojny, to oczywiście polski produkt krajowy brutto zacząłby drastycznie maleć, byłoby mniej dóbr i usług dostępnych na rynku i ceny mogłyby zacząć jeszcze szybciej rosnąć, ale też mniejsze szoki podażowe są możliwe, na przykład związane z niedostępnością surowców, z tym, że wydaje się, że te szoki, które nastąpią, tak na przykład związane z tym zakręceniem, powiedzmy, kurka gazowego przez Rosję, one nie powinny być na tyle duże, żeby całkowicie jakby wygasić wzrost gospodarczy w Polsce. Więc yy, wydaje mi się, że cały czas jednak wzrost gospodarczy będzie dodatni w tym roku, yy, przez co z tej, ze strony tej podażowej też generalnie będzie presja raczej na to, żeby ceny malały, tak? Bo im więcej dóbr i usług w gospodarce generalnie wytwarzamy, tym jakby bardziej deflacyjne tendencje powinny się uruchamiać. I jakby mamy w historii gospodarczej całe takie długie dziesięciolecia właśnie takiej systematycznej deflacji. Właśnie pod koniec dziewiętnastego wieku właśnie na przykład przy standardzie złota, kiedy ta podaż pieniądza rosła bardzo powoli, a gospodarka się rozwijała bardzo szybko, to, to mieliśmy całe, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści lat systematycznej deflacji, która właśnie była powodowana przez to, że jakby wzrost gospodarczy wyprzedzał to, jak szybko ilość pieniądza w gospodarce się zmieniała i na taką dużo mniejszą skalę wydaje mi się, że, że z czymś podobnym będziemy mieć do czynienia w najbliższych miesiącach, bo ta podaż pieniądza rzeczywiście jest wyjątkowo stała obecnie.
A czy to nie jest trochę tak, że prognozowanie inflacji to bardzo karkołomne zajęcie? No bo właśnie pojawi się jedno czy drugie nieoczekiwane wydarzenie, no i na przykład spora część naszych widzów zapamięta z tego wywiadu, że, że ekonomiści Instytutu Misesa stwierdzili, że być może nawet deflacja, coś się wydarzy po drodze i za, nie wiem, cztery miesiące, pięć miesięcy to wszystko będzie już nieaktualne. Czy może, czy może, dopytam od razu, doprecyzuję, czy może to naprawdę jakieś potężne zmiany musiałyby zajść, żeby tę prognozę zburzyć?
No, wydaje mi się, że, że muszą to być potężne zmiany, sądząc po jakby po radykalnej zmianie właśnie czynników pieniężnych, która się w ostatnich miesiącach zadziała, to, to, to naprawdę trudno byłoby, żeby ta inflacja nie zaczęła spadać. Natomiast jakby tak prognozowanie jest trudne. Tutaj powiedzmy powiedziałem o czterech czynnikach, dodałem jakieś dwa kolejne, które mogą działać w stronę przeciwną, więc identyfikowanie tego, które czynniki są ważne dla kształtowania się danego wskaźnika w danym roku jest nie najłatwiejsze, ale jakby no bez tego nasze rozumienie rzeczywistości gospodarczej będzie stało w miejscu, więc myślę, że trzeba próbować i trzeba też uczyć się na własnych błędach. Tak jakby powiedzmy wielu Austriaków jakby <clears throat> przeceniało to, jak wysoka będzie inflacja po kryzysie finansowym dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy to spodziewali się, że działania banków centralnych, takie jak luzowanie ilościowe, doprowadzi do bardzo wysokiej inflacji, a niektórzy tacy powiedzmy bardziej popowi zawodnicy to twierdzili wręcz, że będziemy mieć hiperinflację. No i trzeba się zastanowić, dlaczego tak się nie stało, co w tych prognozach było nie tak, co było błędnie zidentyfikowane, tak żeby lepiej móc rozumieć sytuację gospodarczą w przyszłości. Na początku pandemii, powiedzmy około kwietnia, kiedy już było widać pierwsze efekty działań banków centralnych, to zaczęliśmy właśnie z kolegami z instytutu sugerować, że tym razem ten scenariusz jest inny niż przy kryzysie finansowym i że działania banków centralnych dużo bardziej bezpośrednio tym razem przekładają się na wzrosty podaży pieniądza, przez co tym razem podwyższona inflacja jest zdecydowanie dużo bardziej prawdopodobna niż to miało miejsce po kryzysie finansowym. Wydaje się, że właśnie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku z Arkadiuszem Sieroniem taki podcast nagrałem o tym, czy czeka nas wysoka inflacja, gdzie właśnie w ten sposób argumentowaliśmy, więc w ostatnich latach mamy, że tak powiem, dobry track record, jeśli chodzi o, o, o nasze prognozy. No mam nadzieję, że, że, że to się utrzyma, ale oczywiście jak nie wyjdzie, no to trzeba będzie zastanowić się dlaczego i, i tak, żeby jeszcze lepiej tę sytuację gospodarczą zrozumieć.
Tak, tak, i trzeba będzie to wtedy wytłumaczyć widzom, nam zależy. Dopytam w takim razie jeszcze, czy w samym Instytucie Misesa, w samym Instytucie Edukacji Ekonomicznej imienia Ludwika von Misesa jest wśród ekonomistów zgodność co do tego scenariusza? Czy może u was głosy też są podzielone?
No, jest mój tekst, który sugeruje szybki spadek inflacji i w odrę-, może tydzień wcześniej, czy, czy jakoś tak pojawił się <clears throat> tekst Przemysława Rabki, który sugeruje, że ta projekcja Narodowego Banku Polskiego jest bardziej prawdopodobna. No i na ile rozumiem tekst Przemka, to on sugeruje właśnie, że, że te problemy podażowe związane z wojną będą na tyle duże, że one mogą tę inflację powiedzmy w średnim okresie cały czas podwyższać. Natomiast no, mi się wydaje, że jakby no, Ukraina i Rosja są na tyle niewielką częścią gospodarki światowej, że ich problemy nie powinny się przełożyć na produkcję dóbr i usług w Polsce w jakimś znacznym stopniu. Zresztą widzimy, że mamy na razie, zdaje się, jakoś rekordowo rozpędzony P K B w ostatnich latach i ludzie sugerują, że nawet w pierwszym kwartale mieliśmy jakieś osiem procent wzrostu tego P K B, przez co jakby nie widać, żeby te szoki podażowe się przełożyły na działalność gospodarczą i nie wydaje mi się, żeby to miało się zintensyfikować w najbliższych miesiącach, więc jakby nie mamy tutaj zgodności, dyskutujemy i żadnej jednej linii partyjnej nie obieramy, natomiast staramy się w miarę merytorycznie na ten temat dyskutować.
Okej, myślę, że wielu widzom ta rozmowa, te argumenty zasiały ziarnko wątpliwości w głowie. Na sam koniec jeszcze dopytam, upewnię się, jak rozumiem, w najbliższych miesiącach, maj, czerwiec, lipiec, cały czas inflacja będzie wysoka.
Znaczy, ciekawe będzie patrzenie na tę dynamikę miesięczną, bo jakby tak mamy już osiem czy dziewięć miesięcy za sobą szybkich wzrostów inflacji, więc ta dynamika roczna, która jest podawana, ona jakoś szybko nie zacznie spadać. Natomiast ciekawe będzie to, czy, czy w kwietniu, maju, czerwcu właśnie będziemy widzieć, że te zmiany miesiąc do miesiąca są coraz mniejsze, bo żeby powiedzmy była dwucyfrowa inflacja w ciągu całego roku, to ceny miesiąc do miesiąca muszą rosnąć średnio tam jakieś osiem dziesiątych procenta, więc będzie można obserwować, czy te, te, te zmiany miesięczne są poniżej tego, czy spadają powiedzmy w okolice pół procent, czy raczej jednak Wydarzają się jeszcze i takie powyżej procenta rocznie. To jakby będzie jeden z pierwszych <clears throat> czynników, które pokażą, czy, czy, czy moje myślenie jest tutaj zasadne, czy jednak inni mają rację.
Czas rozstrzygnie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.